Wegańskie pankejki, to dzisiaj ugotujemy. Przepis jest prosty, głównie dlatego, że mam ściągawkę. Potrzebujemy tak, mleko sojowe, potrzebujemy łyżkę octu, ja wezmę jabłkowy, spoko. Potrzebujemy 4 łyżki oleju, 2 szklanki mąki pszennej, proszek do pieczenia, sodę oczyszczoną, sól, aquafabę. Aquafaba, czyli woda z cieciorki, czyli jak kupujecie cieciorkę, ciecierzycę taką właśnie, taką, to aquafaba to jest ta woda z tego. Charlie prosił o jakiś przepis z aquafaby, to będzie przepis z aquafaby, proszę bardzo. No i jak zrobimy te pancake'i, jak to ładnie się mówi po polsku, to potem syrop klonowy i mamy tak jak takie amerykańskie śniadanie. Mleko to pseudomleko roślinne z octem. Do szklanki mieszamy, odstawiamy. Uwaga. Czyli pół szklanki mleka sojowego wchodzi. Dobra, próbujemy trafić z ilością. Pół szklanki. Nie wiem. Chyba nawet mam taką szklankę. Dobra. Oh yeah, motherfucker. I łyżka. Nie wiem, czy to wyjdzie. I łyżka octu. To jest dziwne połączenie strasznie. No dobra. Nie wiem dlaczego tak, ale może żeby nie było za słodkie. Dobra, to mamy i to odstawiamy na bok. Dalej. Do michy wrzucimy 2 szklanki mąki pszennej. I teraz tak, o co chodzi z tymi szklankami? Bo normalnie przy gotowaniu czasami się podaje ilości 20 gramów, 50 gramów, ale to o tyle nie ma sensu, że ktoś może chcieć zrobić więcej albo mniej i sobie musi mnożyć te składniki. A tak, to po prostu weźmie większą szklankę i proporcje się zgadzają. Ja mam taką szklankę, więc druga szklanka. Druga taka sama szklanka i teraz ładujemy 2 szklanki mąki pszennej. Dobra, jak wiem, że 8 łyżek mi tu wchodzi. Oczywiście, że wysypałem. To wiem, że 8 łyżek to jest u mnie jedna szklanka. Raz, dwa. W ten sposób się wypykałem z mąki. Tak jest. 1/4 łyżeczki soli do pieszczenia. I 3/4 łyżeczki sody oczyszczonej. Łyżeczki. Dla tych, którzy mniej kumają, jak działa system miary na oko, to jest łyżka, to jest łyżeczka, tak? Czyli łyżka to było nie, łyżeczka to będzie tak. 1 i 1/4 proszku do pieczenia, czyli 1. Nie wiem, kto to liczył, że akurat 1/4, o co tu chodzi. Dobra, tyle. Alright. I soda oczyszczona, proszę bardzo. Ale będą pankejki. 3/4 tego ma wjechać. Bych. Może być. Następnie szczypta soli. Oh yeah, jest styluwa. I trzeba to teraz wymieszać. Tak jakbyście mieli wątpliwości, to robię to pierwszy raz. Umawiałem się z pewnym dżentelmenem na telefon godzinę temu i akurat jak zacząłem nagrywać, to on właśnie teraz dzwoni.
Tak to jest. Tak to jest. Dobra, i teraz tak, do drugiej miski wlać aquafabę. Czyli jeszcze jedna miska. Weźmiemy przezroczystą, żeby coś tu było więcej widać. To, no. Ponieważ jestem leniwy, to będę ubijał tym. To jest w ogóle najlepszy blender na świecie. Jak będziecie kupowali Brauna, ja nie reklamuję tego, nikt mi za to nie zapłacił. Mam ten blender chyba z 8 lat. Nigdy w życiu się nie zepsuło w nim nic, a zepsułem już parę blenderów w życiu. I ma miliard końcówek różnych. Blender, on, jak ja go kupowałem, to się nazywał inaczej, a dzisiaj to się nazywa Quick coś tam 9, więc jakby coś Braun Quick coś tam 9, mistrzostwo. Masło orzechowe też nim robiłem. Co? 4 łyżki aquafaby. Dobra, dobra. No super. W ogóle zajebiście. Wszystko wylałem obok. No. Raz, dwa, trzy. Też tak macie? 4. Że lejecie tutaj, a to zapierdala w dół słoika. Zaraz mnie coś trafi po prostu. Co za kurwa gówno. Co za idiota pierdolony projektował ten słoik. Oczywiście, że wylałem połowę tego, bo jak żeby inaczej. Aquafaba ma to do siebie, że zachowuje się jak białko z jajka, nie? Więc dla wegan aquafaba to jest najlepszy produkt na świecie. I ponieważ połowę wylałem, to nie wiem, czy tutaj mam tyle, ile chciałem, więc wleję jeszcze jedną łyżkę, dlatego że lepiej mieć za dużo niż za mało. A tak swoją drogą, to w ogóle nie ma smaku, nie? Dobra, to musimy uklepać blenderem tę aquafabę. To jak wlejemy, to wygląda o tak, jak białko z jajek, nie? I to trzeba uklepać blenderem na taką pianę. Jak to się zamieni w pianę, to dosypiemy tutaj cukier puder. No i dla tych, co nie wierzyli, słuchajcie, woda z ciecierzycy, czyli aquafaba, po ubiciu zachowuje się naprawdę jak białko jajka. Zobaczcie. I teraz do tego, co tu uklepaliśmy, wrzucamy 2 łyżki cukru pudru i jeszcze poubijamy to przez minutę. Raz łyżka, dwa łyżka. Z tej aquafaby można zrobić wegańskie bezy, co kiedyś zrobiłem i były zajebiste. Kochanie, możemy wprowadzić zasadę, że jak ktoś robi jedzenie, to nie sprząta? To jest wspaniałe, to ty to posprzątasz potem? Naprawdę? Zajebiście. Także tak, dobrze, po ubiciu tego Kiedy już to ubijemy, tak, to jest w ogóle bardzo dobra zasada to, co wymyśliłem właśnie, dlatego że ktoś tu zrobił straszny bałagan. Ojeju, jeju. Bierzemy jeszcze większą miskę. I przerzucę tutaj tę naszą mąkę, którą wcześniej pomieszałem z tym proszkiem do pieczenia i z tą sodą. I teraz do tego dorzucamy... Dobra, i do tej mąki, którą tu mamy, dorzucamy to, co zrobiliśmy w pierwszej kolejności, czyli nasze mleko wegańskie z octem. I połowę tego, co mamy tu, czyli połowę tej aquafaby, nie? Git. Będzie dobre. A słodkie jak w mordę strzelił. I 4 łyżki oleju tutaj jeszcze musimy wmontować w to wszystko, nie? Dobra, jest połowa. Weźmiemy olej. Ja nie wiem, jak to jest, że przy miksowaniu to tej kremu to się nawet sufit najadł. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, musimy to wymieszać i jak już to wymieszamy, to dodamy resztę tej aquafaby i dalej to wymieszamy, żeby to się dobrze połączyło. Ja proponuję pomieszać to widelcem. I tak jak mówię, ja tego nigdy wcześniej nie robiłem, więc ja nie wiem, jak to powinno wyglądać. Zobaczymy, czy to w ogóle się uda. No pankejki, no to są takie gęste naleśniki, więc wydaje mi się, że jest to dosyć proste, co ma nam wyjść, ale... Słuchajcie, nie takie rzeczy się kładło, nie? Dobra, jest w miarę to wybełtane, w miarę. Grudki są, bo będą, resztę dokładamy aquafaby. Dobra, i dalej już jak to uklepiemy, no to musimy tylko, jak dodałem resztę tej mikstury, tej ubitej aquafaby. I tu jest napisane w przepisie, co jest ciekawe bardzo, że musimy wylać to ciasto na patelnię. Ja nie wiem, jak wylać coś, co jest taką grudą wielką.
Weź chochlę.
A, wiem co. Bo ja dałem pół łyżki, ja wiem, jaki jest problem, bo ja zjebałem, bo ja dałem pół łyżki, a to trzeba półtorej, znaczy pół szklanki dałem tego napoju, a tu trzeba dać półtorej, więc jeszcze. Sorry, Winnetou, półtorej szklanki wlewamy. To teraz to się uda. Coś to za suche było, po mojemu. Dobra, teraz to wygląda, to ciasto, jak ciasto, które wyżygał pies. I spróbujemy zaraz te psie żygi usmażyć. I powinny nam wyjść całkiem smaczne pankejki. Czy to się uda? A no właśnie. A no właśnie. No nie jest najlepiej, jak chodzi o wygląd tego, co tu się wydarzyło. Ale to nie chodzi o wygląd, chodzi o to, żeby było smaczne. To jest konsystencja, którą udało mi się uzyskać. Czyli trochę jest tych grudek. Ale ze mnie żaden szef Amaro.
Damy to na patelnię. Ludzie chamy, wszystko zjedzą, naprawdę. No dobra, próbujemy. Pancake numero uno. I od razu będziemy robić dwa. Tak to wygląda. Nie wiem, czy tak powinno wyglądać. U mnie tak to wygląda. No i zobaczymy, czy to będzie jadalne w ogóle. Dzięki temu, że tam jest soda oczyszczona i proszek do pieczenia, to te pankejki mocno się napompowały. Tak jak mówiłem na początku. I dzięki temu one będą takie puszyste, duże. To wyszły takie duże hiper ober racuchy, nie? Znaczy, może powinny wyjść okrągłe i wtedy by były pankejki. Ponieważ jestem Polakiem i mam obowiązki polackie, to zrobiłem kształty nieregularne, czyli to się u mnie nazywa racuchy. I to podobnież ze syropem klonowym podawać można. Proszę bardzo, maple syrup. Po amerykańsku. Żeby się to, no może po kanadyjsku bardziej. Żeby się taplał w tym. Uwaga. I niesiemy do degustacji. No nie wygląda to najlepiej. Proszę bardzo. Ale dobre czy dobre, bo kamera jest?
Mogły się jeszcze trochę posmażyć.
<laughs> Czyli surowe ci dałem. Pokaż, jak to wygląda. Do kamery.
Nie no, nie surowe, ale takie. No takie.
Czuć tą sodę.
Tak?
Czuć trochę. No to trzeba je dłużej następne smażyć. Dobra. Może nie jedz go w całości, bo ci urwie dupsko.
Ale to nie jest surowe.
A. No nie wiem, takie gliniaste, ale...
Troszkę.
No dobrze. No dobra, pierwszy... No. Pierwszy duży pancake wyszedł średnio, ale jedziemy z następnymi. Będzie git. Ten, co go teraz wlałem, to chyba będzie omlet bardziej, ale... No dobrze, spróbujmy. O, test Tadzika. Test Tadzika.
Nie wierzcie mu, on zje wszystko. Masz mniejsze. Masz. Mówiłam?
O. Am.
Zjadł?
Jadł.
Dobrze. Jak Tadzio to zjadł, to znaczy, że to jest jedzenie. Jeżeli będziecie robili te pankejki, dajcie znać, jak wam wyszły. Ja tu jeszcze posmażę, bo mi tu jeszcze trochę zejdzie. Pamiętajcie subskrybować Grubą Akcję, pamiętajcie dzielić się przepisami, dzielmy się przepisami, ja je będę robił. Pamiętam, że w kolejce czeka wegański ramen jeszcze do zrobienia. Te pankejki, które ja robię, robię pierwszy raz w życiu, tak jak wspominałem, no nie wyglądają może jak takie super amerykańskie pankejki, bo oni to układają tak piętrowo zawsze, nie? Tam potem leją z góry ten sos, zjadają jeden gryz i wychodzą, albo w ogóle nie jedzą, tylko od razu wychodzą. Ale nie jesteśmy Amerykanami, tylko Polakami i żremy wszystko, co zrobimy, tak? No.